Racjonalność. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, czwórka kielichów, co wychodzi naprzeciw, siódemka monet. Wynik, odpowiedź, rada, trójka kielichów. Sedno, czwórka kielichów. Człowiek żyje przeszłością. Ciągle zastanawia się, jak mógł dopuścić do czegoś takiego. Obsesyjnie myśli, ale te rozmyślania nic nowego do życia nie wnoszą. Człowiek nie rozwija się, ignoruje nowe szanse. Przeżywa to, co już dawno minęło. Pogrąża się, wpada w apatię, czuje niechęć. Czeka na święte nigdy. Nie dostrzega czegoś, co jest nowe i wszystko odrzuca. Żyje emocjami, tymi złymi emocjami, które jemu szkodzą, bo nic nie wnoszą i człowiek cofa się. Może mówić, że ma dość. Może czuć rozterki, gniew. Co wychodzi naprzeciw? Siódemka monet. To jest czekanie. To są stracone okazje. To jest również brak lub odrzucenie zaproszenia. Odrzucenie okazji do poznania wartościowych ludzi. To jest również frustracja spowodowana brakiem pieniędzy. To są również skłonności do ryzyka. To może być sytuacja bez wyjścia. To są oskarżenia, kłótnia, zadyma. Wynik, odpowiedź, rada, trójka kielichów. Do życia należy podejść racjonalnie. Musimy twardo stać na ziemi, ponieważ popełniamy błędy lub strona przeciwna robi więcej błędów. Żeby nam udało się swobodnie przejść przez życie, to człowiek musi mieć również w sobie empatię. Na przykład na meczu piłkarskim są emocje, jest empatia i jest racjonalność. Na meczu jest konkret. Słabszy przegrywa. Tam nie ma miejsca na koty czy kotki. Ale za to są psy na meczu. Jak szczeniaki rozrabiają, to nieraz 3-4 suki przyjadą. A policjanci przyjadą na kogutach. Pewnie paliwo jest drogie. No cóż, życie.
To wszystko. Jutro zrobię czytanie o empatii. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.